Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, Giełda jest prosta, lecimy sobie dzisiaj z analizami. Ostatnio Was pytałem w komentarzu, abyście wskazali jakieś fajne spółeczki do analizy. Nie ma za dużo spółek, ale jakby tutaj zobaczymy, co żeście tutaj podsunęli jako pomysł. Pamiętajcie na początku, że wszystko, co powiem, nie jest poradą inwestycyjną, nie należy tak traktować. Poruszam się na rynku strategiami, jeżeli chciałbyś poznać moje strategie lub nauczyć się mojej metodologii, to link w opisie. Lecimy sobie do Waszych komentarzy. Tłumacz, Krzysiu, jak najwięcej, <laughs> ok. Damian. Krzysiek, tak jak tłumaczysz po swojemu, to jak najbardziej zrozumiałe. Wiadomo, że nieraz są sytuacje na giełdzie, gdzie kurs zachowa się mega nad wyraz, taki jest też rynek gier. Prosiłbym tylko o małą aktualizację Orlenu, bo tam przeszliśmy to 68 zł. Słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, przez większość czasu na rynku, ok, ja tutaj sobie już przełączam na wykres, za chwilę też dojdę jeszcze do reszty komentarzy. Ogólnie przez większość czasu na rynku, słuchajcie, poruszamy się jakimiś takimi trendami, które możemy, że tak powiem, zanalizować i te trendy się tam gdzieś zatrzymują w strefach, robią trójki, robią piątki, słuchajcie, no tak jak na przykład na XTB, które ostatnio sobie aktualizowaliśmy, gdzie mówiłem, że po tej piątce chciałbym tu jakąś korektę, która ewentualnie zretestuje to wejście i coś tam zrobi. Więc przez większość czasu możemy sobie na spokojnie to analizować. Wiadomo, że od czasu do czasu są jakieś mega wiadomości, prawda? Czyli czarne łabędzie, <clears throat> na przykład na spadki, czy jakieś mega informacje na wzrosty, prawda? Więc dzieje się to na wykresie, ale to jest jakby niestandard. Zawsze trzeba się też, ja podkreślam gdzieś tam też, jeżeli kogoś uczę, no to na to, żeby jeżeli ten kapitał mamy na grę i na przykład poruszamy się strategią, to trzeba wziąć wszystkie scenariusze w tym przypadku pod uwagę, łącznie z tym, że na przykład dana spółka zleci do zera, bo to też trzeba się z takim czymś liczyć, ale tutaj już zarządzanie kapitałem. Dobra, więc co to było? <laughs> Bo zapomniałem, słuchajcie, co to było, już sobie przechodzę. ORLEN, okej, ORLEN. Dobra, Orlenika mamy, ale na Orlenie, może ja sobie tutaj skorzystam z 20%. Na Orlenie, słuchajcie, PKN ORLEN. Tu się nic nie dzieje, tutaj jest strefa podażowa, z której możemy jako ABC, czyli jako powtórzenie tej korekty zareagować, ale ogólnie rzecz biorąc target na Orlenie jest wciąż, wciąż znany, czyli ogólnie ten układ cały harmoniczny pod 112 zł. Teraz pytanie na Orlenie, czy my tutaj będziemy reagować podażą no, na tej strefie 1 do 1, tak? Bo mamy to 69,95 jako strefa 1 do 1. Tutaj też mamy dywidendę 5,50, więc trzeba się liczyć z tym, że to zostanie też odcięte. Więc jakaś tam reakcja będzie na pewno. Więc jakaś tam, słuchajcie, reakcja na pewno będzie. Więc tu bym się spodziewał jeszcze no, jakiejś reakcji korekcyjnej. Jak jej nie będzie, no to byczo, tak? To mamy informację z wykresu, że jest byczo. No i to dojście do 115, no dalej będzie się jakby tutaj realizować, czyli duże, duże, duże ABC, czy też w tym przypadku A, B i duże C. Natomiast tutaj jakaś korekta może niestety nastąpić. <clears throat> Mówiąc jakaś korekta, mam tutaj na myśli, słuchajcie, powtórzenie znowu tej korekty, prawda? Czyli dość takie, no może być tutaj nieprzyjemne, mogłoby być nieprzyjemne zejście w tym przypadku, czyli to jak może bardziej dla osób, które długoterminowo, nie wiem gdzie tu będzie szczyt, czy jeszcze się troszkę tam wybijemy, czy nie, ale może być to 0,9, czyli nawet do 60 zł, czy też poniżej 60 zł. Taka korekta może mieć tutaj miejsce, bo dla tego impulsu wzrostowego, który teraz tutaj płynie, możemy zrobić korektę po prostu, tak jak tutaj zrobiliśmy jakąś korektę, prawda? Jeszcze sobie zmierzę to zewnętrznie, tego Orlena, czyli szybciutko sobie jeszcze to zmierzymy zewnętrznie. No tutaj możemy jeszcze dobrnąć do 72,36, więc tutaj bym się spodziewał jakiejś korekty, nawet w związku z tym, że ta dywidenda tutaj za chwilkę będzie, więc jakby, ale cel docelowy jest tam. <laughs> Cel docelowy, czyli jakby docelowe miejsce jest tutaj na 115, a ile to zajmie? No nie wiem, w tym przypadku analizować w czasie nie potrafię. Dobra, lecimy sobie dalej. Joko, a może grupa Azoty? Czekajcie, bo ja tu jeszcze mam tutaj bez odpowiedzi. A może grupa Azoty? Istnieje szansa, że spółka przejmie ORLEN jeszcze w tym roku. Może to być ciekawa okazja. Ja Azotami ogólnie interesuję się już od jakiegoś czasu, czyli grupa Azoty. I prowadzę pozycję tutaj z tego miejsca, czyli z 24,66. Ja to też na grupę wrzucałem tą analizę jakiś czas temu. Tutaj mamy takiego potencjalnie RGR-a z możliwością spadnięcia nawet do 5 zł 62 groszy. Ja się z tym liczę, że może być taka sytuacja. Mamy złotą strefę, mamy 2058, więc na chwilę obecną no ciężko mi powiedzieć, bo jak zagrywałem to stąd. Natomiast liczę się z tym, że tutaj może być większy spadek, więc dlatego też trzeba tę pozycję zabezpieczyć lub grać w jakiejś tam strategii. Ja tutaj się poruszam akurat strategią.
<clears throat> No i co? Następna strefa popytowa to jest 20 zł, 90, 21 powiedzmy. 10,83 i 5,625. <clears throat> To są trzy strefy, które ja bym chciał rozegrać w przyszłości. Natomiast ta złota strefa jest dużo bardziej ciekawa, ponieważ na grupie Azoty zrobiliśmy tu piąteczkę, czyli taki piątkowy ładny ruch. Zrobiliśmy też pierwszą falę w górę, która wybiła czwórkę, okay, czyli wybiła tego OPS-a i nie jest to, zauważcie, znaczy zauważcie, no po prostu wybiła OPS, ok? Więc jakby sygnał dała, że ta pierwsza fala tutaj może zjechać nisko, dlatego też to rozgrywałem 786, tu mieliśmy klasterek i będę to ewentualnie rozgrywać ze złotej strefy, prawda? Więc jakby, no jakby tutaj okazji jakby nie ma, ale może być. Gdyby się jeszcze tu rozpoczęły spadki, no to 21, 20,98. Możemy to obserwować, jak chcecie, więc jakby aktualizację mogę tego robić, więc tak by tutaj jeszcze poszukiwania swingu, jak wcześniej spadało, czyli jeszcze było potencjalnie do przetestowania albo wyższa strefa. Natomiast <clears throat> trend całkowicie poszedł w dół, czyli ogólnie pierwsza fala hossowa w tym przypadku, jeżeli nie przebijemy złotej strefy, ok? Czyli jeżeli byśmy tu jeszcze spadali, bo możemy już stąd odbić, ale gdybyśmy jeszcze tu spadali, to jeżeli nie przebijemy tego miejsca zielonego, no to czeka nas duża trójka w górę, długoletnia, że tak powiem, nawet. Długoletnia trójka, więc to możemy obserwować, bo to jest dosyć, słuchajcie, ważne te azoty. No można tu fajnie to zagrać, tak? Tylko jakby, no ja gram strategiami, no, musielibyście znać strategię, więc bo strategiami bardzo fajnie się to rozgrywa. Dobra, a może grupa, dobra, dzięki za materiał, może omówienie pary walutowej NOK PLN po dużym spadku, może nieco za późno, ale mimo wszystko wygląda ciekawie. NOK PLN, ale tutaj musisz dopisać, bo ja nigdy nie wiem, czy ty chcesz pod futures, czy ty chcesz długoterminowo, nie wiem, jaka ta analiza ma być, więc słuchajcie, jeżeli pary walutowe, no to raczej musi być to określony interwał czasowy, prawda? Poproszę analizę Pepco Group NV. Sprzedaż spółki rośnie, otwierają nowe sklepy, dolar i fracht tańszy, co jest ważne przy imporcie towaru, a kurs raczej dołuje. No niby tańsze, tak, ale też jakby ta inflacja nam spada, czyli ten popyt maleje. Popieram, PEPCO technicznie wygląda ładnie. Tylko PEPCO tutaj kolega jakieś tam inne dał. Zaraz sobie zobaczymy PEPCO. PEPCO, PPP. Jaki to, piszcie od razu, jaki to ma ticker, ok? Bo PEPCO to się pisze przez 2P, <laughs> czekajcie.
PEPCO, no nie. PEPCO Group, czekajcie. PEPCO, a jest tutaj Group, NV, NV, NV. Jest PEPCO z GPW, natomiast co do PEPCO NV, no to też jest, ale to jest giełda brytyjska. Nie mam tu wykresu, widzę. O kurde. Więc słuchajcie, zobaczymy sobie PEPCO polskie ogólnie. Czyli na GPW. Coś tu analizowałem, jakaś strefa tu była zaliczana. Okej. Może to już analizowałem? Czy nie? Kurczę, nie pamiętam, chyba nie. A, to było 1.618 tutaj. Spoczko. 1.618 i tutaj było chyba też jeszcze jakieś mierzenie stąd. Nie, to były tylko te duże 1.618. Dobra. No PEPCO wygląda dobrze, mogę tak powiedzieć. PEPCO wygląda dobrze. Jesteśmy po piątkowym czy więcej ruchu spadkowym, ale jesteśmy po tym ruchu spadkowym. I teraz tak, ja sobie szybko, słuchajcie, zerknę na finanse. To, co mnie tam interesuje, to oczywiście, słuchajcie, taki szybki przegląd. Marża mnie interesuje, może tak. Czyli tutaj widzę, że nie ma takich informacji. Dobra, sprawozdania finansowe. No, przychody rosną, dochody rosną, czyli tutaj jest jakby spoczko. Jakieś tam prognozy zobaczymy sobie. Też prognozy są fajne. Zobaczymy sobie bilans, wartość księgowa na akcję to jest 9,63. Z 23 pewnie były rozwodnione. 9,73 i tutaj zadłużenie spoko, tam przepływy pieniężne no też spoko może być. Dobra, czyli tak ogólnie rzecz biorąc, tak na szybko. Trzeba by się oczywiście tam jakby w to, słuchajcie, wdrożyć, znaczy zbadać to dokładnie, więc technicznie, no technicznie mamy wybitego również OPS-a, czyli tak jak w przypadku azotów na PEPCO dokładnie to samo, czyli technicznie wybity ten OPS. Natomiast ja Wam też często, cały czas Wam powtarzam, że po tych spadkach, jeżeli są te pierwsze fale, zwłaszcza że jeżeli wybijają OPS-a, no to później schodzą nisko, <clears throat> prawda? One z reguły nie przebijają już dołka, ale schodzą nisko. Więc tutaj jedyne co możemy, to nawet falowości nie możemy wyznaczyć, ponieważ w tych pierwszych falach, które mogłyby się rozpędzać, zazwyczaj nie ma takiej ładnej struktury falowej. Okay? W związku z tym niezbyt to ładnie te pierwsze fale, no one są takie dzikie, o może tak. 618 jako strefa popytowa nas tutaj zatrzymała. Wcześniej nie było reakcji na żadną ze stref, <clears throat> czyli nie było na 38 reakcji, nie było na piątkę reakcji, więc mamy z tej 618. I teraz tak, z uwagi na to, że jest to ta pierwsza fala, no to boję się, że może się rozwinąć tutaj na przykład, słuchajcie, układ harmoniczny. To też trzeba brać pod uwagę i na to uważać. <clears throat> Czyli ogólnie rzecz biorąc, coś takiego, prawda?
Czyli tutaj jeszcze taka korekta. Zmierzę sobie od razu korektę 1 do 1 jako strefę podażową na tym aktywie. Tu mieliśmy szczyt tej korekty, czyli to jest to. I dokładnie sobie tutaj zmierzymy od tego teraz miejsca, czyli weźmiemy sobie tutaj jako 0,9 do 1,272. No właśnie, to jest tutaj to miejsce, z którego mógłby się urodzić układ harmoniczny. Czyli niestety sytuacja taka, że jeżeli tu byłby jakiś ruch w górę, no to jeszcze może później być raz, dwa, trzy, cztery, pięć, chociaż tak mówię, w tych pierwszych falach tych piątek się jakby tutaj nie poszukuje. W związku z tym, słuchajcie, że jest taka tutaj sytuacja i tutaj od razu trzeba sobie ewentualnie zobaczyć, czy ta strefa nie zostanie osiągnięta, bo jak będzie osiągnięta ta strefa, czyli jakiś wzrost tej 618 tutaj będzie i jeżeli tutaj będzie reakcja już rozpoczynająca się spadkowa, to trzeba się ustawiać na 786, czyli to w czasie może dużo zająć, długo, długo zająć, parę miesięcy, prawda? Więc ja tutaj sobie na razie nie wyznaczam ani złotej strefy, ani nic innego, bo jest tutaj reakcja z tego 618. To sobie oczywiście od 0,9 do 12,72 ustawiam jako strefa podażowa, czyli jako powtórzenie korekty z uwzględnieniem korekty pędzącej, czyli tutaj uwzględniam to 0,9. I teraz tak, typowo skalpowo, że tak powiem, do tej strefy można by to było rozegrać 35,96 jako swing. W tym przypadku mamy też tutaj mały wolumen na tym dołku, więc jest ok. Z perspektywą na 7%, więc trochę mało, prawda? Że tak powiem, ryzyko do zysku jest tutaj zbyt małe, jeżeli chodzi o swing, a stop loss jest tutaj 3,80, czy też po zamknięciu się dniówki. Więc tutaj akurat też nie znacie strategii swing, musielibyście poznać strategię swing, jak ja rozgrywam to swingiem. Natomiast ogólnie rzecz biorąc jest tutaj 7%, no w porywach powiedzmy do 8-9%. A ten ruch korekcyjny może tutaj na PEPCO być. Pytanie, czy warto go rozgrywać. Dużo lepiej rozegrać to po ruchu korekcyjnym, czyli gdyby ten ruch korekcyjny się tu odbył i później spadek, prawda, to po tym punkcie, gdzie wcześniej się odbiliśmy, można by się było przyłączać pod dużą falę, już wybijającą ten szczyt. Ale na razie takiej sytuacji, słuchajcie, nie ma. Więc PEPCO by tak wyglądało. Całkiem ciekawe, ja sobie dodam to do listy tego PEPCO. Dodamy sobie tutaj. Dodam sobie do listy tego PEPCO i prawdopodobnie też go rozegram. Ale jeszcze sobie spojrzę na finanse na chwilkę, na sprawozdania finansowe. Kurczę, troszkę to ubogo, jeżeli chodzi o półroczne raporty, no to też jest spoczko. Jeszcze EBITDA, EBIT, ok, dobra. No to wygląda to, słuchajcie, nawet zacnie. No, zacnie to wygląda, ok, nawet to zacnie.
Kwestia tego, bo teraz tak, jeszcze tutaj odnośnie tej 618, to jeżeli chciałbym tutaj swing otworzyć na 35,96, to oczywiście nie muszę tutaj się take profitować. Może to być moja pozycja, słuchajcie, taka w razie W. Czyli gdyby PEPCO po prostu nie reagowało tutaj na korektę 1 do 1 i na ogólnie tutaj też mierzenie wewnętrzne, czy jak jeszcze sobie zmierzymy, bo tutaj też mamy 38 od razu i troszkę wyżej 0,5. Gdyby tu nie reagowało, to po prostu byłaby to pozycja, która by trwała, a jakby się cofało, to by można było zamknąć tą pozycję i dopiero się tutaj ustawiać pod ten układ harmoniczny, czyli gdzieś tutaj to 786, to by trzeba sobie zmierzyć. Więc tak bym to widział. Nawet ciekawe, pomyślę tutaj nad tym, może nawet to rozegram. Tylko fajnie, jakby tu jeszcze retest był tej 618, czyli jeszcze raz jakby się tu cofło, czy nawet lekko nadbiło, to byłaby dużo lepsza sytuacja. No ale okej, pomyślę. Tutaj ta świeca trochę brzydka też na dniówkach, taka gasząca, albo i nie gasząca, dobra. Więc to wygląda spoczko, spoczko, więc PEPCO tutaj pod swing, no to 35,96 z tą perspektywą, o której Wam powiedziałem. Natomiast no, trzeba by tutaj też strategię to rozgrywać tak naprawdę. Ja mam strategię gotową swing, więc jakby tutaj mogę sobie to wykorzystać. Zobaczymy. Dobra, słuchajcie, lecąc dalej, no to mamy bardzo fajnie się ogląda więcej tłumaczenia, też byłoby spoko, bo zawsze coś nowego wiedzy przybędzie, dobra. BRAND24, spółka IT, monitoring internetu, coraz lepsze wyniki, chyba zaczyna wychodzić z konsolidacji. Dobra, na tym zakończymy, bo tutaj potem Tesla i Google, a Tesla i Google no to ja już analizowałem, więc zobaczymy sobie, a tam nic się nie zmieniło za bardzo na Tesla i Google, więc zobaczymy tam Google chyba 618 ma zaliczoną, a Tesla robi korektę. BRAND24, ok. Spółka z GPW. I to mamy od 2018 roku. Zerknijmy sobie na jakieś tam dane. A nie ma danych. Ok, no to ciężko będzie. Trzeba by poszukać tutaj danych. Jak to tutaj wygląda. Dane operacyjne, no właśnie tutaj trzeba by to sobie poczytać, jak to tutaj wygląda. Natomiast no tutaj sytuacja też jest, słuchajcie, no mamy trójkę korekcyjną, tak naprawdę jakby sytuacja idealna pod następną falę wzrostową. <clears throat> Mieliśmy głębokie zejście tutaj prawie do złotej strefy, czyli może odhaczone, że tak powiem.
Czyli może być spokojnie odhaczone. Mieliśmy 7, 8, 6 tutaj. Ok, dobra. No i tutaj prawie złota strefa, czyli głębokie zejście. Widzicie, to jest właśnie to. Czyli pierwsza fala, później to głębokie zejście. Szkoda, że tu tak typowo złotej strefy nie zaliczyło, bo byłoby fajnie. Natomiast ja sobie tu pomierzę, jak to wygląda przy pomiarach. Tutaj mamy 12, 16, tak poprzebijane brzydko, czyli technicznie tutaj brzydko to wygląda. Tutaj sobie zobaczę też poprzebijane. Znaczy poprzebijane, ponadbijane, o może tak. Zobaczę sobie teraz ten impuls, ten pierwszy, który dotarł. No to tutaj akurat ładnie, czyściutko, 618. I zobaczymy sobie jeszcze ten impuls tutaj pierwszy korekcyjny po tym spadku. No i tutaj 0,5 też spoko, bo dała taki sygnał z nadbiciem, że będzie mieć ochotę tam wracać. Tutaj lekko taka konsolidacja w sumie. Jak widzicie coś takiego na wykresie, ok, tylko to też trzeba mieć troszkę doświadczenia, czyli takie zacieśnianie się, ok, takie coraz węższe, prawda? No to też fajnie można to podtradować, więc ogólnie rzecz biorąc nie mam tutaj pomysłu na wejście, bo jest za wysoko troszkę jak dla mnie. Natomiast po pomierzeniu zewnętrznym, no targety, no to jest 49 dolarów, chciałem powiedzieć, 49 zł. No i wygląda to tak, że mamy pierwszą falę, drugą, no i będzie się budować trzecia fala w górę. Tylko należy uwzględnić tu korekty, bo zobaczcie, tu jeszcze dużej korekty nie było, czyli w tym to jest też układ taki paraboliczny się tu robi, więc też uwaga na ten układ, na tym brandzie. Czyli takiego mamy tutaj parabolika troszkę, układ schodkowy, może to spokojnie może dotrzeć do 409, ale uwaga, bo dla tego całego ruchu i tak przyjdzie korekta, więc dla mnie tu jakiegoś miejsca do wejścia nie ma. Gdyby to było po takim spadku, prawda, tak jak na azotach, gdzie można się tam spokojnie przyłączać, szukać przyłączenia w górę, tak tutaj już to nie dla mnie, prawda, czyli spółka urosła 86%. No ja kupuję jak jest tanio, a nie jak jest jakby, może nie jest drogo z perspektywy długoterminowej, bo trzeba by to jeszcze fundamentalnie sobie przeanalizować tą spółkę, ale z krótkoterminowych jakichś trade'ów, no to dla mnie to już jest za drogo, prawda? Więc tutaj perspektywa jest fajna. Kwestia jeszcze tego, żeby nadbić ten wierzchołek, ok? Tutaj zawsze uwaga na tych wierzchołkach, bo po nadbiciu tych wierzchołków przeważnie lubią się, słuchajcie, rozpoczynać większe korekty. Natomiast gdyby tu była większa korekta jakaś dla tej fali, no to bym się dopiero tym zaczął interesować. Dobra, trochę przedłużyłem, trochę dużo tych spółek. Napiszcie w komentarzu kolejne spółki, jeżeli macie coś ciekawego do analizy. Te azoty możemy sobie aktualizować, bo one są tam tanio i gdyby cena spadła, no to jest tam fajna, byłaby tam fajna okazja. Orlena możemy też sobie po ewentualnie korekcie dalsze przyłączenie, czyli tutaj na Orlenie, słuchajcie, gdzie nasz ORLEN? ORLEN, ORLEN.
ORLEN, PKN ORLEN, czyli gdyby tutaj była jakaś korekta, no to można by się szukać wejścia swingowego w górę pod 111. Ja tu oczywiście też gram strategię na Orlenie, o to już od dawna, więc jakby ORLEN też ładnie płaci. Natomiast no, byłaby to możliwość przyłączenia się, ewentualnie gdyby to był ruch korekcyjny. Jak nie będzie, no to jest cała strefa, jakby przebiło tą strefę, no to byczo, to perspektywa 111 bardzo bycza, czyli może być po drodze tylko już małe korekty, czyli może ten impuls bardzo mocno się rozwijać w górę, jak tu nie będzie żadnej korekty. Będzie to świadczyć o sile oczywiście rynku. Wszystkiego dobrego Wam życzę i tyle. Do usłyszenia w kolejnym spotkaniu. Trzymajcie się, hej.